Kiedy i jak poznał pan Macieja Frankiewicza?
Chyba dopiero wtedy, kiedy Maciej został radnym, czyli wtedy, kiedy spotkaliśmy się na forum Rady Miasta. Wcześniej słyszałem, że był taki ktoś jak Maciej Frankiewicz, działał w opozycji, coś tam robił, ale nie znaliśmy się bliżej, więc dopiero pewnie jego wypowiedzi na sesji, no jesteśmy w podobnym pokoleniem, więc wtedy dopiero zauważyliśmy siebie nawzajem, zaczęliśmy z sobą pewnie rozmawiać.
Czyli były to lata 90., tak? Pierwsza czy druga kadencja? Bo już
Na pewno nie pierwsza, druga kadencja.
druga. Mhm. No, on miał wtedy opinię polityka dosyć radykalnego. Reprezentował prawą stronę sceny politycznej, tę stronę, która kontestowała porozumienie Okrągłego Stołu, która nie do końca się z nimi pogodziła, no i która wielokrotnie dosyć ekspresywnie występowała, choćby w sprawie na przykład przejęcia Komitetu Wojewódzkiego Partii, czy potem podczas protestów pod konsulatem rosyjskim. Jak pan odbierał wtedy tę stronę działalności Macieja Frankiewicza?
Wcale nie odbierałem, bo ja jej nie zauważyłem, bo jej na sesji Rady Miasta takiej nie było. Ja nawet nie wiedziałem, w którym odłamie tej szeroko rozumianej prawicy jest Maciej, bo na sesji nie było takich wypowiedzi, które by kontestowały rzeczywistość, które mówiły, że trzeba coś innego robić niż się robi, czy w ogóle się sprzeciwia czemukolwiek. Raczej, jak ja pamiętam Macieja, to raczej dążył do tego, żeby znaleźć jakieś rozwiązanie. W związku z tym nie było, dopiero później dowiedziałem się, że on był w Ropie, że to jest, powiem, u Olszewskiego, że kontestował okrągły stół. Raczej byłem zdziwiony, że tak było, bo kojarzyłem go zupełnie inaczej. Raczej właśnie jako osobę koncyliacyjną, dążącą do porozumienia i on bardzo często prowadził rozmowy w imieniu klubu opozycyjnego. Był jednym z tych, którzy spotykali się czy z Wojtkiem Kaczmarkiem, a Wojtek Kaczmarek czasami do tych rozmów desygnował mnie, więc spotykali się ze mną, no i tam rozmawialiśmy. Tam tak naprawdę zaczęliśmy poznawać swoje poglądy, zaczęliśmy się jakoś ze sobą stykać.
Mhm. I tam nie był taki radykalny, tak?
Nie, zdecydowanie ja go zupełnie nie wspominam jako osoby radykalnej. Mówię, raczej był jednym z tych ludzi na prawicy, którzy dążyli do porozumienia, którzy próbowali, oczywiście w ramach swoich zasad, które wyznawali, ale próbowali znaleźć porozumienie.
Mhm. Zapamiętał go pan jako radnego z jakiejś konkretnej sprawy, czy z jakiejś tematyki, czy w czymś się specjalizował?
Znaczy na pewno była to kultura i oświata.
I w tym jakby dyskutował więcej. Tam były dyskusje wtedy również już o przedszkolach się zaczynały, więc, ale z Maciejem dyskutowało się o wszystkich rzeczach, często o rzeczach finansowych. Ja może przypomnę, bo to jest oczywiście dosyć istotny kontekst. Wojtek Kaczmarek miał wtedy porozumienie z lewą stroną sceny politycznej, z SLD, ale to porozumienie też było niestabilne i czasami szukał wsparcia, czy w tym momencie, czy takiego potencjalnego na tej prawej stronie. I my prowadziliśmy rozmowy o wsparciu niektórych projektów uchwał, czy wspólnym poszukiwaniu rozwiązywania problemów. No i właśnie Maciej tam się pojawiał, tak? Jako ten, który w imieniu prawej strony razem z innymi radnymi przychodził, negocjował, rozmawiał, szukał porozumienia. Więc dlatego go pamiętam właśnie jako takiego bardzo koncyliacyjnego i szukającego porozumienia. Był pewnie jednym z tych radnych, z którym się po prostu lepiej rozmawiało. Nawet jeśli się człowiek nie zgadzał, no to ta rozmowa była uczciwa. To było takie uczciwe postawienie problemów. My uważamy tak, jeżeli się na to zgadzacie, to dobrze, jeżeli się na to nie zgadzacie, trudno, nie ma porozumienia.
Mhm.
Ja lubię taką postawę polityczną, bo moim zdaniem ona w polityce jest uczciwa. Tak? Ona jasno stawia priorytety i to, na czym komu zależy.
Mhm. Czyli rozumiem, że w roku 98 po wyborach, kiedy stało się jasne, że powstanie koalicja Unia Wolności AWS w Radzie Miasta i pan został prezydentem, to Maciej Frankiewicz był takim naturalnym kandydatem do zarządu miasta, tak? Czy nie?
Niezupełnie był naturalnym, bo tak naprawdę koalicja Wyborcza Solidarność musiała wybrać tych kandydatów spośród siebie no i zaproponować jakby drugiej stronie, kto ma ich reprezentować.
Mhm. Mhm.
Tam się pojawił Maciej jako ten, który był jednym z osób i to pewnie później się o tym dowiedziałem, to był spory sukces Macieja, ponieważ on nie miał silnego wsparcia politycznego w AWS-ie.
Mhm.
Był raczej singlem. A to też o nim dobrze świadczy, że będąc singlem umiał uzyskać wsparcie różnych środowisk przecież AWS-owskich, które dążyły do tego, żeby każde środowisko miało swojego przedstawiciela.
Mhm.
Więc tak, a ROP był trochę obok, był tak chyba jedynym radnym ROP-u, w związku z tym w porównaniu z radnymi, nie wiem, ZChN-u czy Solidarności, gdzie ich zawsze było po kilku, no to on był, jak już powiedziałem, sam jeden, ale uzyskał to wsparcie ku mojemu zadowoleniu, bo ja wolałem współpracować z nim niż z innymi osobami, więc jak taka oferta się pojawiła, to bardzo chętnie ją wsparłem.
Jego chyba ROP popierał, tak? A ROP był trochę obok. Mhm. Czy od początku było wiadomo, że on będzie zajmował się edukacją, sportem, oświatą, czy to dopiero...
Tak, chociaż oczywiście tam się jeszcze jakieś drobne przetasowania robiły, ale było od razu wiadomo, czym się będzie zajmował. Od razu było też mówione o tym, że te osoby, które mają być desygnowane, muszą być desygnowane do konkretnych tematów, a nie tak w ogóle. Dzisiaj coraz częściej jest tak, że zastępcy są po prostu zastępcami, a potem się zobaczy, czym się będą zajmować. Wtedy, przynajmniej w Poznaniu, podchodziło się najpierw czym się mają zajmować, a potem najlepszy człowiek do tego, jaki może być w danej także politycznej sytuacji, bo nie ma co ukrywać, że ta polityka wtedy o tym decydowała.
Czyli tak naprawdę tak na 100% poznał pan Macieja Frankiewicza wtedy, kiedy wszedł do zarządu miasta, tak?
Ciut wcześniej, rzeczywiście pod koniec drugiej kadencji, czyli w 98 roku, ale powiedzmy latem, bo wtedy były już takie poważniejsze rozmowy w kilku tematach. Się wtedy to wsparcie lewicowe Wojtkowi Kaczmarkowi zupełnie wysypało. No i żeby przeprowadzać cokolwiek w Radzie, trzeba było szukać wsparcia drugiej strony, zaczęło się pojawiać. No i wtedy bliżej się poznaliśmy, wtedy często rozmawialiśmy. Czasami rozmawialiśmy już nie tylko oficjalnie, tak, ale szło się razem na kawę czy na jakąś zupę. No i wtedy przy tej okazji omawiało się różne rzeczy. Wtedy się poznaliśmy i jakby ten początek współpracy już w nowym zarządzie, czy kiedy był zastępcą, był przez to pewnie trochę łatwiejszy.
Mhm. Jemu przypadły w udziale sprawy dosyć niewdzięczne. Wiadomo, kwestia likwidacji niektórych przedszkoli, urealnienia sieci szkół, były protesty rodziców. Ja pamiętam, to była gorąca atmosfera. To kosztowało go pewnie to kawał zdrowia. Jak on to zniósł? Jak pan go ocenia w tej roli człowieka, który musi wykonać pewne trudne ruchy?
Z perspektywy czasu to mówię, to chcę od razu powiedzieć, że pewnie troszeczkę inaczej na to patrzyłem wtedy, ale z perspektywy czasu to ja mam wrażenie, że Macieja taki sposób działania raczej motywował, niż kosztowało go to dużo zdrowia. Raczej wprost przeciwnie, to było coś, co go napędzało. On lubił trudne wyzwania, on lubił doprowadzić coś do finału. W związku z tym, jeżeli uważał, a był o tym przekonany, że na przykład przedszkoli w danym momencie mamy w Poznaniu za dużo, no to musi być ich mniej. Jeżeli sieć szkół jest nieracjonalna, to trzeba ją zrobić lepszą. Tak? I on po prostu prowadził trochę jak czołg, dążył do tego, żeby był finał. Oczywiście być może na popularności gdzieś tam tracił, ale uważał, że tak po prostu należy robić.
Ale czy on był przekonany tych rozwiązań, czy to było tak, że realizował politykę koalicyjną w tym momencie?
Nie, był przekonany do tych rozwiązań. To znaczy w ogóle wtedy polityka koalicyjna była raczej wydyskutowywana niż narzucana przez kogokolwiek, więc no, musiał mieć przekonanie, tak, do tego. Zresztą Maciej, mam wrażenie, jak do czegoś nie miał przekonania, to umiał tak robić, żeby tego nie zrobić.
Mhm.
Więc w naszej współpracy zdarzały się takie rzeczy, że Maciej nie był bardzo mocno zaangażowany w coś.
Na przykład jakiś
Już teraz nie pamiętam, bo bardzo często, szczególnie później, już w kolejnych kadencjach, to po prostu Maciej przychodził i mówił: nie zgadzam się, tak? Uważam, że powinno być inaczej. I potrafiliśmy o tym dyskutować i znaleźć sobie jakieś rozwiązanie. Natomiast no, wtedy my byliśmy przekonani, że tak naprawdę musi być, że musimy rozwiązywać jakoś te rzeczy, bo w tamtym momencie takie były potrzeby akurat.
A czy to nie było też trochę tak, że panowie się lepiej poznawaliście? Rosła też jakaś wasza taka relacja osobista i w związku z tym łatwiej było potem w drugiej kadencji dogadywać się i łatwiej też przychodziło Maciejowi Frankiewiczowi przychodzić, powiedzieć, postawić weto w pewnych sprawach.
Pewnie tak. W tym pierwszym zarządzie w 1998 roku my na początku staraliśmy się stworzyć zespół. Między innymi dlatego, że skład zarządu był czysto polityczny, no to trzeba było nauczyć się współpracy ze sobą poza polityką. I my nawet próbowaliśmy, nie wiem, razem gdzieś wyjechać, mieć takie możliwości oderwania się od codzienności, żeby porozmawiać o strategii miasta. Z jednymi udało się nawiązać takie relacje, z Maciejem się udało, a z innymi się nie udało. Jak się okazuje, nawet jeśli stosuje się podobne metody, to nie zawsze istnieje ta chemia. Z Maciejem ta chemia była po prostu. I dlatego ja bardzo zabiegałem o to, żeby Maciej się pojawił jako mój zastępca w kolejnej kadencji. No i pamiętam, że zanim struktury polityczne zaczęły dyskutować, kto powinien być moim zastępcą, to ja po prostu ogłosiłem, kto jest. No i w ten sposób już cała dyskusja polityczna, kto powinien być, się nie odbyła, a ja wiem, dowiedziałem się o tym później, że no, miały być zupełnie inne nazwiska odpowiedzialne za kulturę jako moi zastępcy, ale rzecz już była przesądzona.
Euro 2012. Jaka była jego część zasługi, że Poznań dostał prawo do organizacji mistrzostw?
No, mógłbym nawet powiedzieć, że stuprocentowa. To znaczy mam wrażenie, że Maciej był jedyną osobą, która wierzyła w to, że Euro w Poznaniu będzie i osobą, która była bardzo zdeterminowana, żeby do tego doprowadzić. Nawet jeśli to wydawało się bez sensu i niemożliwe, no bo na przykład Kraków był miastem, które powinno być oceniane wyżej od Poznania. Mało kto wie, że na przykład Kraków został gorzej oceniony, jeśli chodzi o liczbę hoteli niż Poznań we wniosku, bo Kraków zapomniał tam wpisać swoich wszystkich hoteli, a Poznań wpisał nawet tych, które dopiero miały powstać. No, taka różnica w podejściu. Kraków nie wierzył, że to w ogóle ma sens, w związku z tym nie przywiązywał do tego wagi, a Maciej wierzył, że to ma sens, w związku z tym zrobił więcej niż było wymagane i to więcej zadziałało. Więc jego zaangażowanie było tam zupełnie nieprawdopodobne. To jest taki typowy przykład działania Macieja. Znaczy, jak był o czymś w pełni przekonany, że trzeba to zrobić, to trochę jak taran Cel jest najważniejszy, idziemy w kierunku tego celu, za wszelką cenę chcemy to zrobić. To mu się akurat w przypadku euro w dużym stopniu udało.
Ale to jest intrygujące, co pan powiedział, to znaczy, że pan powiedział, że był chyba jedyną osobą, która w 100% wierzył. Pan nie do końca wierzył w te szanse nasze poznańskie, czy jak to wygląda?
No powiedzmy, że ja jako taki twardy racjonalista pół na pół, tak? Wydawało mi się, że w ogóle Polska ma małe szanse, tak, organizowania tego euro, a Poznań no, ciężko będzie wygrać z Krakowem czy z Łodzią. Szczególnie, że ten lobbying poznański był słaby. My próbowaliśmy go bardzo poprawić, ale no, premiera z Poznania nie było, żadnych ważnych ministrów z Poznania nie było, więc ciężko było się przepychać z takimi różnymi elementami. Nawet w strukturach sportowych nie byliśmy najsilniej reprezentowani. Ale udało się na przykład bardzo silne wsparcie Bońka mieć, tak?
To jak to Frankiewicz zrobił w takim razie?
I spotykał się z ludźmi, rozmawiał, bardzo silnie pilnował wszystkich struktur miejskich, żeby to bardzo dobrze robili, tak? Żeby właśnie wszystko, co trzeba, było wpisane, żeby nie było za dużo, żeby było odpowiednie, tak dalej. I to jakby jego bezpośrednie zaangażowanie w końcu udzielało się też wielu osobom. Tak? To znaczy, często jest tak w strukturach administracyjnych, tak, że jak szef jest o czymś przekonany i urzędnicy widzą, że mu na tym zależy, to też inaczej pracują. Tak? Jak widzą, że szefowi nie zależy, to po co oni mają się, jak powiem, wyrywać sobie rękawy. A tu było widać, że Maciejowi zależy. Zresztą to oczywiście jest pewien niuans. Mieliśmy także w koło euro pewien konflikt, ponieważ w pewnym momencie ja się nie zgodziłem na to, żeby Maciej był pomocnikiem prezydenta do spraw euro. Jak już to euro dostaliśmy. Maciej uważał, że powinien być, a ja uważałem, że Maciej, przepraszam, ale masz za dużo zajęć i za dużo obowiązków jako zastępca, a ja potrzebuję pełnomocnika na pełen etat. To nie jest tak, że euro można się zajmować z doskoku. Trzeba to robić na 100%. I albo będziesz dobrym pełnomocnikiem do euro, albo będziesz dobrym zastępcą. Dwóch rzeczy nie połączysz. Dla mnie ważniejszy jesteś jako zastępca, w związku z tym wtedy Michał Prymas będzie pełnomocnikiem. Wiem, że Maciej się na to zgodził, ale na pewno nie było to zgodne z jego marzeniami, czy z tym, jak chciał, żeby to wyglądało. Uważał, że to powinno wyglądać inaczej. On powinien być pełnomocnikiem, skoro on wygrał to euro, to powinien doprowadzić do końca. Że bywało, że się nie zgadzaliśmy.
Bez dwóch zdań był barwną postacią, wiadomo, sport, konie, góry, zdobywane szczyty, inne sprawy wyczynowe. Czy to nie było trochę tak, że to on zaraził pana taką sportową pasją? Czy może się spotkaliście wspólnie z tą sportową pasją?
Trochę się spotkaliśmy, bo ja ze sportem jestem związany prawie zawsze.
Znaczy jeszcze od dzieciństwa. I ja regularnie grywałem w siatkówkę. To był mój ulubiony sport przez wiele lat. Natomiast oczywiście zaraził mnie bieganiem. Tak? Mogę powiedzieć jasno, że bez Macieja bym nie biegał, pewnie w efekcie bym nie uprawiał triatlonu, bo gdybym nie biegał, to pewnie też w życiu nie skorzystałbym z możliwości poszerzenia swoich umiejętności o jeszcze dwie dyscypliny, więc niewątpliwie tak. I ja zacząłem biegać, dlatego że Maciej zaczął organizować, my zaczęliśmy organizować, ale z inicjatywy Macieja zaczęliśmy organizować maraton. Mnie się nie udało przygotować na pierwszy maraton, na drugim chyba miałem kontuzję i w efekcie dopiero od czwartego zacząłem biegać, ale już przy pierwszym maratonie, przed pierwszym maratonem zacząłem truchtać, więc złapałem tego bakcyla biegania i to jest ewidentnie, nie ma co ukrywać, dzięki Maciejowi.
Mhm. Czy to prawda, że z czasem połączyła panów taka prawdziwa męska przyjaźń, można tak powiedzieć?
Pewnie po latach tak, natomiast wtedy tak aż tego nie odbierałem. Natomiast na pewno byliśmy też osobami, które uzgadniały między sobą problemy wcale nie, znaczy z Maciejem rozmawiałem nie tylko o problemach oświatowych i kulturalnych czy sportowych, tylko o innych problemach miasta. Maciej do mnie przychodził też z bardzo różnymi problemami, nie z prywatnymi, tylko z tymi publicznymi i dyskutowaliśmy o różnych rzeczach, więc w pewnym sensie był moim nie tylko zastępcą, ale jednym z głównych doradców w różnych aspektach, także nie wiem, sytuacji politycznej w mieście, zachowań politycznych, które się realizuje. I okazywało się, że nasze poglądy są coraz bliższe. Także my się w niewielu rzeczach różnimy. Różniliśmy się na pewno sposobem podejścia. Maciej uważał, że trzeba iść bardziej prostą linią. Ja byłem zawsze bardziej stonowany i czasami mówię: Maciej, nie, z całym szacunkiem, ale tak nie będziemy tego robić, bo nie można. Nie można tu pójść na skróty, trzeba zrobić to w kółko i powoli. Albo na przykład czegoś nie można zrobić. Natomiast te takie dyskusje pokazywały, że mamy podobne poglądy, podobny mimo wszystko zakres temperamentu, nawet jeśli na różnych trochę poziomach, więc dzisiaj z perspektywy mógłbym powiedzieć, że to na pewno była forma przyjaźni. Na pewno była też taka, że my po prostu chcieliśmy sobie pomagać. Tak? To nie było tylko dlatego, że jest szef i podwładny, tylko dlatego, że chcę ci pomóc, masz problem, to ja ci chętnie w tym problemie pomogę.
Ja się zastanawiam, jak się panowie porozumiewaliście, przynajmniej na początku, bo przecież byliście z innych politycznych bajek. Pan raczej opcje liberalne, prawda? Pan Maciej raczej opcje prawicowe, z natury rzeczy podejrzliwe wobec środowisk, które pan reprezentował, Kongres Liberalno-Demokratyczny, czy potem Unia Wolności. Czy to w jakikolwiek sposób rzutowało na wasze relacje, czy to nie było problemem żadnym?
Nie było problemem, jak mówiłem, ja tego nie zauważyłem.
Mhm.
Tak? Ja oczywiście szczególnie później już wiedziałem, jakie są poglądy, jaka jest historia Macieja, ale nigdy tego nie odczuwałem. Czyli ja mam wrażenie, że Maciej po pierwsze, jeśli chodzi o poglądy, był bardzo typowym liberałem. Tak? To uważał, że gospodarka prywatna jest ważna. Tym być może różnił się na przykład od części prawicy, która uważała, że firmy państwowe są bardzo ważne. Tak? Maciej raczej był zwolennikiem firm prywatnych, był zwolennikiem aktywności mieszkańców, tego, żeby mieszkańcy brali rzeczy w swoje ręce, a nie żeby opiekuńcze państwo im wszystko załatwiało. Więc tu akurat była duża zbieżność naszych poglądów.
No tak, ale w kwestiach światopoglądowych pan Maciej był zdecydowanie bardziej na prawo, bardziej konserwatywny. Pan, to, czy...
Był bardziej konserwatywny, to tak, był bardziej konserwatywny, chociaż ja pewnie też jestem konserwatystą.
Mhm.
Nie aż takim jak Maciej, ale pewnie tak.
Mhm. Podobno on był tak prywatnie bardzo wrażliwym człowiekiem, czego na co dzień nie było widać. Doświadczył pan tego?
Był wrażliwym i być może co dla wielu osób, które obserwowały jego karierę, jego zachowania, byłoby wielkim zaskoczeniem. To była osoba wycofana. Maciej źle się czuł w wystąpieniu publicznym, źle się czuł w ogóle na forum publicznym, miał wiele rzeczy, które musiał w sobie zwalczać, czyli musiał się przemóc, żeby coś zrobić. Oczywiście trochę przykładowo, mając lęk wysokości, w związku z tym skakał ze spadochronem, tak, żeby, czy latał samolotem, tak, żeby przezwyciężyć swoją słabość, ale on miał takie słabości i dla niego na przykład no, często musiał na przykład pójść do nauczycielek, bo w większości przecież dyrektorzy szkół to są panie, czy dyrektorzy przedszkoli to są panie. W związku z tym pójść do pań i ich do czegoś przekonywać, budować z nimi relacje. Maciej nie umiał tańczyć, ale jak na spotkaniu nauczycieli dyrektorów szkół rozpoczęto tańce, to tańczył z tymi dyrektorkami, co dla niego było przeżyciem zupełnie niebywałym. Tak, żeby się przemóc i jednak to zrobić. Więc to był człowiek, który miał wiele takich zahamowań, który miał pewnie wiele słabości. Wiele osób by powiedziało, że to jest wrażliwość, tak? No bo jeżeli człowiek nie jest taki przebojowy i nie walczy w sposób naturalny, no to chyba jest wrażliwy.
Mhm.
I Maciej taki był. Nie było tego widać, bo potrafił to w sobie zwalczyć, potrafił z tym wygrać, ale taki był.
Przepraszam za takie osobiste pytanie, czy to nie jest trochę tak, że Maciej Frankiewicz otworzył też pana wrażliwość trochę na te środowiska kombatanckie, na te sprawy, czy na przykład, myślę na przykład o obchodach tych czerwca, tych takich głośnych 50-lecia czerwca.
Znaczy, na pewno tak, bo Maciej miał takie dwie inicjatywy, w które euro było trzecią i o euro wszyscy mówimy, ale wcześniejsze były dwie. Obchody 750-lecia miasta Poznania, lokacji miasta Poznania w 2003 roku. I Maciej jakby też wymyślił pewną koncepcję, sposób przeprowadzenia tych obchodów i myślę, że dzisiaj mało poznaniacy o nich pamiętają, ale Warto gdzieś tam w archiwach poszukać. To się cieszyło dość sporą popularnością. I obchody czerwca. Maciej rzeczywiście był bardzo wrażliwy na te środowiska. On z nimi się czuł wśród nich dobrze, w jakimś sensie to było jego środowisko. I nasz podział ról był taki, że okej, Maciej, to jest twoje zadanie. Tak? I ja uważam, że robisz dobrze, rób to jak najlepiej. Jak Maciej już odszedł, no to trochę musiałem wejść w jego buty. Na pewno mi się to tak dobrze nie udało, ale już wiele rzeczy wiedziałem, już wiele osób znałem lepiej, lepiej czułem te środowiska. I niewątpliwie obchody 50. rocznicy czerwca to było wielkie osiągnięcie Macieja. I zarówno w sensie politycznym, gdzie pewne idee udało nam się zrealizować politycznie, bo jednak było to wydarzenie, którego ranga polityczna była dosyć wysoka, przyjechali tutaj jednak ludzie, głowy państw z innych krajów, prezydenci Polski byli, więc rzeczywiście obchody polityczne tej miały wysoką rangę, ale w sensie kulturalnym też były całkiem na niezłym poziomie.
On był bardzo zdeterminowany, żeby to Muzeum Czerwca powstało. No i powstało w zamku, prawda? Chociaż były problemy techniczne, logistyczne.
Tak, uważam, że powinno powstać. No i pewnie dobrze, że powstało. Choć jakby jego ranga jest ciągle jeszcze moim zdaniem trochę niższa niż Maciej by chciał, żeby była. Tak? On wyobrażał sobie, że to będzie jeszcze coś lepszego niż to, co udało się stworzyć.
Ciężko pan przeżył wiadomość o jego śmierci, jak sądzę.
To trochę wstyd się przyznać, ale w ogóle dziwnie się o tym dowiedziałem. Ja dokładnie pamiętam. Ja się o tym dowiedziałem, jadąc pociągiem do Warszawy. Ktoś do mnie zadzwonił z informacją i pierwsza moja reakcja była mniej więcej taka, ale się komuś na głupi dowcip zebrało. No i to w ogóle dopiero po chwili zdałem sobie sprawę, że przecież ktoś, kto dzwoni w takiej sprawie, to nie robi sobie żartów. Tak? I dopiero po chwili w ogóle do mnie doszło, że to jest prawda, że to w ogóle taka możliwość istnieje. Ja się z Maciejem, dobrze pamiętam, chyba dzień wcześniej widziałem i Maciej nie był w złym stanie, był w bardzo dobrym, właściwie to miał wyjść. No i dla mnie to było takie no, rzeczywiście niewiarygodne, ja w to nie mogłem uwierzyć. No i to był duży cios. To nie ma co ukrywać, że to był duży cios. I taki trochę nieracjonalny, być może to jest tak, że jak człowiek długo choruje, to jego otoczenie łatwiej to przyjmuje, natomiast jak ktoś już widać, że w zasadzie wyzdrowiał, tak, już wraca do czynności i nagle okazuje się, że to jest nieprawda, to jest to duże zaskoczenie i się to ciężko przeżywa.
Czy utrzymywaliście panowie towarzyskie relacje pozazawodowe, czy
Nie, prawie nie.
prawie nie?
Prawie nie. To znaczy nie było takich relacji rodzinnych, żebyśmy się rodzinami spotykali. Oczywiście ta funkcja powoduje, że często się człowiek spotyka na takich mniej oficjalnych forach. Nie zawsze jest to, czasami jest to przy stole jakiejś kolacji czy czymś takim, więc takie oczywiście przypadki były, ale nie utrzymywaliśmy relacji rodzinnych czy relacji czysto osobistych.
Czy odczuwa pan brak Macieja Frankiewicza w poznańskiej polityce, w Poznaniu w ogóle?
Czy ja przez długi czas, jak jeszcze byłem czynny w życiu społecznym Poznania, to bardzo odczuwałem brak Macieja. Ja już powiedziałem, że Maciej stał się takim moim być może głównym doradcą, głównym współpracownikiem i bardzo mi go brakowało w wielu rzeczach. Znaczy często było tak, że już nie było z kim pogadać, tak? O pewnych pomysłach. Trzeba było podjąć decyzję, nie przegadując jej z Maciejem. Tego mi bardzo brakowało. W wielu przypadkach był powiernikiem, był doradcą, nie chcę powiedzieć, że był mentorem, bo może nie aż tak, ale my, jak powiedziałem, wiele rzeczy uzgadnialiśmy.
Czyli był takim powiernikiem taki trochę.
No i później były kolejne wybory, były kolejne działania i już nie mogliśmy tego uzgodnić, tak? To już tego nie było. I tego mi bardzo, bardzo brakowało. I myślę, że trochę szkoda Macieja, że nie ma go we współczesnej polityce, bo myślę, że jeszcze wiele było przed nim do zrobienia i wiele rzeczy mógłby bardzo ciekawych osiągnąć.
A sądzi pan, że dzisiaj w tej polskiej polityce on by się odnalazł? W tej takiej ostrej, bezpardonowej walce?
Chyba lepiej niż ja, bo on lubił walkę w jakimś sensie, tak? Nie wiem, czy odniósłby sukces, bo tego nie potrafię przewidzieć. Ale myślę, że w jakimś sensie by się odnalazł, chociaż dzisiejsza polityka jest często tak niezrozumiała, tak zaskakująca w wielu miejscach, że przewidywanie czegokolwiek i mówienie, że coś byłoby, gdyby, no chyba jest nieuprawnione. Bo polska polityka jest taka, jaka jest i to trzeba zaakceptować, natomiast próba wróżenia z fusów, jaka ona by była, gdyby coś się wydarzyło, jest chyba takim political fiction w tej chwili. Więc myślę, że może by się odnalazł, ale też nie wiem, czy nie jest właśnie fikcja polityczna, mówienie o czymkolwiek. Ale jestem przekonany, że Maciej, gdyby nie był w polityce, to funkcjonowałby gdzie indziej. Tak? Znaczy on by się odnalazł w innym działaniu.
Jako wydawca, czy jako
Być może jako wydawca, może jako działacz społeczny, bo też mało kto, może sportowy, bardzo prawdopodobne, że jako działacz sportowy by się całkiem nieźle znalazł.
sportowy może?
Przecież mało kto pamięta, ja o tym się też dowiedziałem później, bo z tego czasu Macieja nie znałem, że Maciej na przykład organizował półkolonie dla biednych dzieci. Tak? I zanim został radnym, zanim działał publicznie, zanim zajął się oświatą, to po prostu organizował półkolonie, bo uważał, że jest grupa ubogich dzieci w Poznaniu, którym trzeba pomóc i w ten sposób organizować półkolonie. Między innymi dlatego fundacja jego imienia też organizowała półkolonie, tak? Jakby nawiązując do tego, co kiedyś robił Maciej.